Moi drodzy, na początek kilka słów prawdy. Pamiętajcie, szczepienia uratowały świat, szczepienia są najlepszym, co w życiu może Was spotkać. Szczepcie siebie, szczepcie innych i zawsze róbcie to, co każe Wam lekarz. A teraz, moi drodzy, opowiadam Wam co jakiś czas o mojej przygodzie z oczyszczaniem mojego organizmu z Symfonią Natury. Link macie w komentarzu, tudzież w opisie. I teraz wyobraźcie sobie, że kiedy ja na samym początku podeszłam do odtruwania swojego organizmu z toksyn, z poradnikiem homeopatycznym, który stworzyłam również dla Was. Jest to poradnik, który bardzo głęboko oczyszcza cały organizm z różnego rodzaju toksyn. Ja, jak wiecie, po swoich przeżyciach koniecznie muszę się odtruć z pozostałości po kortykosteroidach, antybiotykach, no i różnych toksynach, między innymi aluminium, miedzi, rtęci i tak dalej. No i teraz, moi drodzy, proszę sobie wyobrazić, że kiedy podeszłam do tego wielowymiarowego oczyszczania, ja nie byłam w stanie normalnie funkcjonować, ja nie byłam w stanie zastosować po prostu tego poradnika, ponieważ czułam się fatalnie. Po przyjęciu preparatów homeopatycznych, które miały oczyścić mój organizm z rtęci oraz z tych pozostałości po prostu po antybiotykach, kortykosteroidach i tak dalej, ja po jednej dawce nie mogłam dojść do siebie przez 2 tygodnie. Zarzuciłam to, przestałam to całkowicie stosować. No i przeszłam na Symfonię Natury. Symfonia Natury w sposób naturalny, szybki, prosty i taki, możemy powiedzieć, bez skutków ubocznych oczyszcza cały organizm. No i stosuję tą Symfonię Natury 4 miesiące. No i musiałam po raz kolejny podejść do próby oczyszczania organizmu. Moi drodzy, kompletnie żadnych objawów. Tak działa właśnie Symfonia Natury. Symfonia Natury oczyściła mnie z toksyn i z metali ciężkich. Po prostu bez, zanim mrugnęłam okiem, zanim cokolwiek spostrzegłam, bez żadnych reakcji Herxa. Po prostu czuję się świetnie, a przyjmując właśnie teraz te preparaty homeopatyczne, żeby sprawdzić stopień oczyszczenia, okazuje się, że nie mam żadnych objawów, moi drodzy. A więc zachęcam Was do tego, żebyście i Wy oczyścili się z Symfonią Natury, a później z wielowymiarowym właśnie oczyszczaniem. Trzymajcie się, pa!